Robert Bryczek po efektownym zwycięstwie. Robert, to tak miało być?
Tak właśnie miało być.
To już nie mamy więcej pytań.
Dziękuję.
<laughs> Żartuję. Powiedz, czułeś się naprawdę dobrze, wyczekałeś ten moment, kiedy po prostu trafiłeś tym potężnym ciosem i poszedł na deski. To było takie zaplanowane, zimne, z zimną krwią morderstwo?
Tak jest, bezwzględny knockout.
<laughs> Pytaliśmy cię, ja cię pytałem wczoraj na ważeniu o tą różnicę między organizacją Oktagon a organizacją fen. No chyba już nie mamy większych wątpliwości, że zawodnicy, którzy walczą dla Oktagonu, no to nie są leszcze.
Tak, zgadza się, na pewno to nie są leszcze i po prostu walki za granicą procentują.
Zrobiłeś mega robotę i powiedz, ile w tym wszystkim, bo doskonale wiemy, jakim strategiem i taktykiem świetnym jest Mirek Okniński. To jest wszystko jego pomysł, czy też coś miałeś przy tym jakiś udział przy układaniu gameplanu na ten pojedynek?
Tak, strategia była Mirka Oknińskiego, on jest świetnym strategiem i tak jak powiedziałeś, on na pewno nie jest trenerem tylko dla początkujących zawodników. Ale też duży wkład ma oczywiście Michał Mankiewicz z Cieszyna, z którym trenuję, oraz cała załoga z Bielska Białej, Veto Team i Impact, gdzie na co dzień też szlifuję swoją formę.
Będziesz rywalizował knockout wieczoru z Krystianem Bielskim. Zobaczymy, co Paweł Jóźwiak wymyśli. Na pewno ma ciężki orzech do zgryzienia. Powiedz, kiedy ty chciałbyś wrócić do klatki Fenu i czy już czekasz na walkę o pas, czy jesteś gotowy jeszcze stoczyć jakiś pojedynek, jeżeli Fen tak zadecyduje?
Im szybciej, tym lepiej. Nie mam kontuzji, jestem w formie. Jutro wyjeżdżam, jadę prosto na obóz w Tatry, organizujemy klub Impact, jadę do całej ekipy. Już na mnie czeka, więc najbliższy tydzień spędzę w Tatrach.
Andrzeja Grzebyka nie ma, Szymon Dusza jest po porażce, Kasper Koziorzębski pożegnał się z organizacją Fen. Widzisz dla siebie rywala na najbliższą walkę?
Organizacja wybierze, ja sobie nigdy nie wybierałem rywali i teraz będzie podobnie.
Negocjowałeś również z aca. Powiedz, dlaczego akurat wybrałeś fen, a aca odmówiłeś?
Lepsze warunki finansowe końcowo dostaję od fen, ponieważ tutaj to się przekłada też na sponsorów i większą promocję w Polsce. Ja żyję ze sportu, prowadzę treningi, mam klub i zależało mi po prostu, żeby pokazać się tutaj na rynku polskim. ACA to bardzo dobra organizacja sportowa, ale bardzo mało znana w Polsce.
Zdenerwowało cię to, że Baysangur Edelbiev powiedział, że wybrałeś fen, bo szukasz łatwiejszych walk niż w aca?
No tak, ja wiem, rozumiem, że to jest taki jego sposób na promocję swojej organizacji, bo w rozmowach z nami bezpośrednio powiedział, że absolutnie rozumie naszą decyzję, a potem na antenie po prostu gdzieś stosuje takie utarczki, no ale ja biorę to na miękko.
Wiadomo, jaka teraz jest sytuacja na świecie, ale myślę, że jeżeli będzie was więcej w oktagonie i będziecie wygrywać, no na razie to wygląda bardzo dobrze, to jest szansa, że Oktagon zawita do nas i zrobi tutaj galę z wami na czele?
Bardzo możliwe, aczkolwiek rynek polski jest naprawdę ciężki, a tam mają się bardzo dobrze, więc wydaje mi się, że w najbliższym czasie nie będą witać. Czechy tak naprawdę są krajem 6 chyba czy 8 milionowym, czyli kilkukrotnie mniejszym od Polski, a na ostatniej gali, na której walczyłem, było ponad 20 tysięcy ludzi, więc sam nie wiem, zobaczymy.
A jak myślisz w ogóle, z czego wynika ten fenomen oktagonu? Bo ja słyszałem taką wersję, że oni myślą, że wymyślili The Ultimate Fighter w wersji czeskiej, nie znają tego amerykańskiego.
Ja myślę, że oni mają świetny pomysł na promocję. Zarówno Andrzej Nowotny czy Paweł Neruda, właściciele organizacji, uczyli się promocji w Stanach Zjednoczonych i wychodzi im to świetnie. Tam naprawdę robią, to nie jest pokaz walk, to nie jest show, to jest event sportowy na najwyższym poziomie i to się przyjmuje.
Co, gratulujemy i dziękujemy.
Tak, ja jeszcze chciałem podziękować, bo nie zdążyłem tego zrobić w klatce, ale tą walkę chciałem zadedykować właśnie Dawidowi Żywicy i obiecałem sobie, że po 4 latach, kiedy wrócę do Polski, to po prostu to będzie ukłon w jego stronę. Ostatni raz w Polsce walczyłem 4 lata temu i było to razem z Dawidem na gali. I myślę, że to jest też takie przesłanie jak najbardziej, mimo że mijają 4 lata, to to jest takie przesłanie dla wszystkich Polaków, żeby po prostu nie dać się podzielić, bo zawsze gdy odchodzi młoda osoba, to jest jakaś lekcja i to jest lekcja dla nas wszystkich i po prostu oddaję hołd Dawidowi tą walką.
Dziękujemy.
Dziękuję. Dziękuję.